Ten napój właśnie przyleciał do nas dronem. Tak wygląda przyszłość. Tam jest Hongkong, tu są Chiny, a tutaj jest nietypowy automat paczkowy, do którego Twoje zamówienie przyleci dronem. Zamówienia dokonujesz z aplikacji mobilnej, wybierasz, jaki chcesz produkt i za kilka minut dron przyleci do tego punktu. Takich punktów jest 160, jesteśmy przy jednym z nich, a nasz dron już leci. 16:30 to czas dostawy dronem, czyli już za 2 minuty. Stoimy, czekamy i wypatrujemy i nasłuchujemy. Platforma właśnie się otworzyła i dron będzie się zbliżał. On już ląduje. Dron puścił paczkę, paczka wjechała do środka. Dron właśnie odlatuje, a my idziemy odebrać paczkę. Paczka odebrana.
Zamówienie przychodzi w pudełku, a w nim jest torba termiczna, w której znajdujemy dwa kubki. Stoją szczelnie zamknięte, nic się nie wylało.
Tak wygląda przyszłość.